Siemandero, ale z tej Daniela. Dzisiaj gramy sobie w Doorsy, juhu, ale kamerka mi się zbugowała. No, dzisiaj gramy sobie w Doorsy, oczywiście przechodzimy przez różne drzwi, różne pokoje i wszystko będzie ładnie, pięknie. Dobra, lecimy. Pięknie, ładnie. Czterema osobami. Dawajcie, dołącza się jeszcze jedna osoba, no dawaj. Widzowie, dzisiaj lecimy z czterema osobami. Przypuszczam jakieś randowe topowe, ale ja z nimi nie chciałem iść. Dobra, tutaj mogę być, o. I z nimi sobie, widzowie, pojedziemy do... Jak to się nazywa? Kurde. Do pokoju w Doors, widzowie. W Doors. Lecimy z tym koksem. Mamy już pierwszy piękny lockpick. Chyba kupię lockpick. Dobra. Koniec. Trzeba to tutaj kupować? Nie. Halo, halo, ktoś coś kupuje, halo, halo, ktoś kupuje. Kto jest tym prawosławnym? Pewnie ty! Kurewko. Co masz słuchawki, to ty, kurewko. Albo ty fioletowy, ty kurewko. Dobra, lecimy za fioletowym nubkiem. Nie widać po nim, że ma robuxów. Trochę. I muszę go dodać, widzowie, do znajomych. A wy piszcie w komentarzach, czy was dodać do znajomych. To wpiszcie sobie mój nick i dodajcie się do mnie. Mój nick będziecie widzieć tu. Wszędzie go widać. Prawie wszędzie, ale będę wam go często pokazywał, widzowie. Byście mogli sobie na przykład ze mną pograć. Trochę zgłośnie, widzowie. Lecimy. W którą stronę? Okej, widzowie, lecimy w kolejnym pokoju. No i się zaczyna. Dobra. Kto to zginął? Nikt nie zginął. A, masz tu coś miałaś? Nie, nie miała niestety. A bym sobie przygarnął jakieś klekpiki. Widzowie. Lecimy z kolejnym pokojem.
Pokój 14, zapraszam. O kurde. Musiał to otworzyć, widzowie. Dobra, to jest łatwe. Okej, w drugą stronę. Okej, widzowie. Tu ktoś otworzył szafę. Też chcę potwierać. Nie, szybko leć. Żeby mi HP nie zabrał, widzowie. Żeby mi ten potwór HP nie zabrał. Lecimy z tym koksem, widzowie. Mam jakiegoś boosta. Dostałem chyba jakiegoś boosta. Okej. Jest. O, dobrze. Widzowie, jest. Przeszłem to. Tak jest. Jestem mistrzem, widzowie, bo to przeszłem. Nareszcie w życiu. Ile to, widzowie, przeszłem? A czy, co ja, ile to przeszłem? Ja to przeszłem. Ja będę ino czekał, widzowie, przy drzwiach. No, bo mi się może, pomyślicie, nie chcę iść. Widzowie, chłop ma klucz, ale nie chcę go pokazać. O, dobra, otwieram. Jest git. Jesteśmy dalej, widzowie. Lecimy z... Pokój 17, zapraszam. Pokój 18, zapraszam, widzowie. Stawcie łapkę i suba. To bardzo mnie motywuje do nagrywania. I tak już dzisiaj nagrywam dwa odcinki specjalnie, widzowie, dla was. Co tu jest? Okej, mamy pieniądze. Ja myślałem, że ja ich mam. O Nie! O! O! Widzowie. O! Ale miałem farta. Widzowie, musicie przyznać, że miałem mega fart. Naprawdę. On mi szafę zajął, a ja, widzowie, to było mocne. O nie. Znowu. Dobra. Essa. Widzę, w ogóle ja kiedyś sobie grałem w Doorsy i zobaczyłem takiego gracza, który był właśnie tym sykiem. On miał tą swoją mordę. Brugało. Fake? Raczej fake, widzowie. Na bank fake. A tutaj nie brugało. A tutaj nie wiadomo, widzowie. Jak on idzie pierwszy, to nigdy nie wiadomo, czy bruga, czy nie, widzowie. O kurde. Dobra. Dobra, lecimy. Tutaj łatwy raszek, widzowie.
Dobra, lecimy dalej. Lecimy, widzowie. Tam chłop się w ogóle zatrzymał, nieważne. Ja lecę, bo jestem pierwszy i z tego się cieszę, widzowie. Ja jestem pierwszy. Pokój 32, zapraszam. No i idziemy. Niech oni sobie sami naprawiają. Chociaż nie, ja im pomogę. I to. Pokój 33, zapraszam. Pokój 34 z oczami, zapraszam. Nie, jeszcze nie ma oczu, kurde. Ciekawe, gdzie są oczy. Pewnie tutaj będą. I jest oko? Nie. A nie, jest oczko. Pięknie, widzę, wezmę sobie, co tu jest, okej. Dzięki za... Aha. Czy ty wziąłeś obraz? Nieważne. Gdzie ja jestem? O! Tu jest wyjście. Dobra, tutaj masz. I idziesz po prostu po dźwignię. Bacon jest, widzowie, niefajny. Mało ci widzowie, a najlepsze jest to, że ja sobie czekałem i mam drzwi otworzone. Dobra, to lecimy, widzowie. Lecimy ze Siczkiem. Nie będę się w ogóle odzywał. Nawet jeszcze oczy. Widzowie, już jesteśmy. I pewnie oni teraz myślą, że ja kupię revive'a, bo ja się tam zrespię, nie? Widzowie, i oni będą chyba myśleli, że ja kupię revive'a. Widzę, tak mi się wydaje, że oni będą myśleli, że kupię revive. Widzowie. O! Już jest pięknie. No i zobaczmy ich reakcję, jak się zrespię. Okej, zrespię. Aha. No aha. Super. Tak to jest, widzowie, jak gracie z nubami. Tak to jest. Nie wiem, czy mrugało w ogóle, widzowie. Ale nie, nie mrugało, bo to jest taki korytarz. Dobra, mamy pokój. Lecimy z tym koksem. Pokój, lecimy z tym koksem. Pokój, lecimy z tym koksem. Widzę. Chciałbym taki pokój mieć.
Okej, lecimy. Wezmę sobie co tam należy. Dzięki za klokpik. I idę sobie... <laughs> O, kolejny klokpik. Super, widzowie. To za to, że jak zostawiacie suba, to kolejny klokpik jest. Nie wiem, więc zostawiliście i właśnie klokpik wleciał kolejny. Lecimy z otwieraniem. Otwieraj te drzwi. No, pokój 5-0, zapraszam. Okej, dziękuję, skoro mnie zapraszasz. Dobra, lecimy. Tu jest książka. Nie? Nie ma, nie ma, nieważne. Dobra. Szukajmy książek, widzowie. Nie widać ich. Nie ma ich. Widzowie, znikły. Nie ma książek już. Ty, ani jednej książki tu nie było, widzowie. A może ja jestem ślepy, nie wiem. No podnieś mi to. O, dziękuję. Gdzie jest pan? O kurde. Uciekamy. Pan figura biegnie. Gdzie on idzie? Pierwszy raz mam taką sytuację, widzowie. Okej, on jest tam. Dobra, tu nic nie ma. Też. Okej, tu widzę książkę. Dziękuję. Też nic nie widzę. Widzę, mało tych książek widzę. Dobra, mamy kolejną. Coś mi się zdaje, że widziałem. Mi się wydaje, widzowie, że jest milion książek, że widziałem. A chociaż, a może tutaj będzie ich. Może tutaj są wszystkie. O kurde. Dobra, on sobie tam poszedł. To ja teraz... Gdzie on jest? Dobra, ja idę na górę. Ryzykuję tą książkę. Tutaj jeszcze coś jest? Nie ma. Lecimy dalej. On sobie biegnie. O, siemano. On sobie biegnie i mnie to nie obchodzi. Niech sobie biegnie, widzowie. Dobra, muszę zobaczyć. M kwadrat. A mamy x. Nie. Kurczę, widzowie. Chyba, no, mamy tylko kółko, to mamy tylko 5. Dobra.
Gdzie on jest? Dobra, on jest tam. Książka. Dziękuję. On ma chyba rage'a, mi się wydaje, widzowie. Czy to było coś potrzebnego? Co ja z tej książki przeczytałem? Dobra, zobaczmy pierwszy kwadrat jest. Później jest x, dobra, 5, 5, o kurde, 5, 5, 3. I teraz szukaj gwiazdki kwadratem, dobra. O kurde. Przypał, widzowie. O nie, przypał. Dobra, widzowie, przegrałem, no ale... Leci. Jak ja żyję? Dobra, poczekajmy, tu może on mnie tutaj nie widzi. Okej. Podoba mi się to, że mnie nie zauważył. Teraz, żebym ja zauważył książki. Może gdzieś, widzowie, ominąłem. I wydaje mi się, że najwięcej pominąłem tutaj, na dole. Gdzie on jest? Widzowie, ja przepraszam za taką ciszę, ale jestem bardzo skupiony i niestety nie mogę się zbytnio odzywać. I tam biegnie chyba z góry. Nie? Ale ma... O! Co? Co? Co jest? Widzowie, co jest grane? No dobra, 50 pokoi. Dobra, widzowie, to było na tyle, ja was żegnam i pa pa.